Josia, z tej strony SimKing i dzisiaj Wam pokażę top 5 najszybszych aut w Forza Horizon 4. I też pokażę Wam, to nie było, pokażę Wam i speed na przykład Ferrari 599X, które jest do kupienia w sklepie Forza Horizon, ale takie zwykłe, nie Evo ani Aventador, czy nie Aventador, sorry, inne. No ale dobra, już nie będę przedłużał, przejdźmy do odcinka. No i co? Intro.
1, 2, 3, go!
No dobra, to teraz najprawdopodobniej, no nie najprawdopodobniej, tylko auto, które się rozpędzi się do 430, 440 km na godzinę, jest to Rimac Concepto, coś takiego, Tevo. <coughs> Niestety ani w sklepie wam go nie pokażę, albo ani w moim garażu niestety nie mam go. Najprawdopodobniej jest po prostu rzadki w sklepie. Jest on elektryczny. 1,5 sekundy do setki, więc trochę szybki. I ogólnie po tuningu. No dobra, przejdźmy do następnego samochodu. Niestety wam go nie pokażę, ale już Chirona wam pokażę, bo specjalnie go kupiłem na ten odcinek. No dobra, ja już dojechałem, więc czas na test.
No dobra. Było powiedziane, że on pojedzie 435, 440. Ale on nie jest ulepszony na maksa, widzowie. On nie ma zrobionego tuningu tutaj. Tuning samochodów. Samochodu. <coughs> No więc nie dziwię, że jest trochę wolny. A też nie chciało mi się to po prostu robić. No dobra. To przejdźmy do następnego auta. No dobra. Mam tutaj kolejne auto, jest to Koenigsegg. <coughs> Może nie Agera RS, którą powinniśmy mieć. Niestety nie jest to ona. Jest to zwykła Regera. No jest zwykła X99, bo jest tuningowana. <coughs> 999, przepraszam. No i Agera RS Koenigsegg powinna się rozpędzić do 447. Ale ta się chyba raczej tyle nie rozpędzi. Niestety, a chciałbym. No więc przejdźmy do testu. Jeszcze jedno info. Bardzo ciężko mu panować przy starcie. Radzę pierw dodać pełny, odpuścić i dopiero potem. Bo potem łapie przyczepność. <coughs> No więc zobaczmy. Tutaj będzie wszystko akurat już bez cięcia. No mówię. Ona ma niestety jeden bieg u mnie. Jest to dziwne, że na jednym biegu pojedzie 400. <coughs> Ale pojedzie 421 na Agera RS Koenigsegg byłby 447 tuningowany. No. I mamy jeszcze auto, no którego wam niestety już nie przedstawię. No dobra. Przejdźmy do następnego samochodu, no, którego niestety wam nie pokażę, a bardzo bym chciał. Chyba że wam tamte poprzednie pokażę po prostu w montażu. No dobra. To teraz powinien być Mosler NT900S. No niestety nie ma go w sklepie.
Więc nie mogłem wam go przygotować. Więc nie będzie testu, bo nie mam innego auta, który może go zastąpić. Ale mam auto. Może nie jest to Evolution, ale <coughs> powinno wam to starczyć. No dobra. Ja wsiadłem do Ferrari 599 XX, a w sumie to X samego, albo XX, nie pamiętam. Ale nie Evolution. Evolution jest o wiele szybsze. Niestety, tylko takie było w sklepie Evolution. W sklepie jest bardzo rzadkie. <coughs> Jest tak zwanym królem autostrady, więc dla was to będzie sekunda, a dla mnie ponownie minuta, dwie, żeby dojechać na autostradę. <coughs> No więc widzimy się, jak dojadę na autostradę. <coughs> No dobra, dojechaliśmy na miejsce, to sprawdźmy autko. Oczywiście zapomniałem powiedzieć, ale oj, zapomniałem wam powiedzieć, ale Ferrari 599XX Evolution pojechałoby 500 km plus i coś tam więcej. <coughs> Na tuningach to wam wcześniej pokazywałem na Bugatti, że nie miała. A co powinna mieć? No niestety, powinna miała, żeby pojechała tyle, ile powinna. No takie Ferrari już osiąga prędkość maksymalną 421 km na godzinę. Jest to mało, ale da się zwiększyć, bo to są same po prostu tuning, sam tuning. No i dobra. To w sumie na tyle. Do zobaczenia na następnym odcinku. Jeśli dotrwaliście do końca, zostaw łapkę i suba z dzwoneczkiem, żeby widzieć więcej takich filmów związane z tutorialem, przepraszam, z Forzą Horizon. Narra.